Pani poseł, kto będzie przedstawicielem Lewicy w Ministerstwie Rozwoju po tym, jak Krzysztof Kukucki zdobył magistrat we Włocławku?
Tak, został prezydentem Włocławka, ale złożył już gotową ustawę i przejmie tę ustawę o budowie mieszkań na tani wynajem. No myślę, że pan były wiceprezydent Poznania Tomasz Lewandowski, który również w tym swoim mieście w Poznaniu odpowiadał właśnie za politykę mieszkaniową, bo nam zależy
Przejmie projekt pana Kukuckiego, o ile nowy minister rozwoju, pan Paszyk, będzie chciał pracować nad tym projektem, a nie nad projektem pozostawionym przez ministra Hetmana.
na tym projekcie. To jest naprawdę dla nas jeden z takich koronnych projektów, jeden z absolutnych priorytetów w rządzie i myślę, że tak, że będą prace nad tym projektem, bo projekt kredytu 0% już praktycznie nawet najbliżsi koalicjanci osierocili, bo przecież też ostatnio pan Szymon Hołownia, pan marszałek, odciął się od tego, a to jest przecież jeden z jednej listy trzeciej drogi teraz startują do Europarlamentu.
Czyli myśli pani, że kredyt 0% został pogrzebany w koalicji?
Myślę, że nawet wręcz mam taką nadzieję, że tak.